Jedną z najcenniejszych lekcji, jakie życie ma do zaoferowania, jest znaczenie zaprzestania naciskania i płynięcia z prądem. Rozmowy, przyjaźnie, relacje, uwaga i miłość. Te rzeczy nie powinny być wymuszane, ponieważ takie naciski zwykle nie są tego warte. Wszystko płynie, a to, co zawodzi, zawodzi. Ta lekcja jest tylko jedną z wielu lekcji, których nauczyliśmy się z biegiem czasu i chcę się nią podzielić jako jednym z podstawowych doświadczeń doświadczonego mędrka. Bycie doświadczoną osobą dla inspiracji oznacza bycie świtem i świadkiem nawigującym po burzliwych morzach egzystencji. Mam nadzieję, że poniższe słowa zapełnią ci spokój i mądrość, świadomość, że jesteś dobrym człowiekiem, świadomość, że nie próbujesz zrujnować życia innych ludzi. To jest bezcenny skarb sumienia i stanowi podstawę twojego szczęścia. Dlatego przy każdym świadomym działaniu ważne jest, aby rozważyć wpływ, jaki po sobie pozostawisz. Twoje myśli są podstawą twojego sumienia i wewnętrznej siły. Ważne jest, aby przeciwdziałać negatywnym energiom, ponieważ życie, jeśli nie nauczysz się lekcji, nauczy cię tej samej lekcji w kółko. Ważne jest, aby nie pozwolić innym zniechęcać się, ponieważ boją się zrealizować swój prawdziwy potencjał. Nie bój się próbować, ponieważ musimy podjąć kroki, aby odkryć nasz prawdziwy potencjał i osiągnąć sukces. Bądź ostrożny przy wyborze partnera życiowego, ponieważ ta decyzja może w dużej mierze zadecydować o twoim szczęściu. To nie tylko pomoc, to miłość. Podejmowanie trudnych decyzji i konieczność rezygnacji z tego, czego się pragnie, to ważne doświadczenia, które kształtują nasze życie. To piękny przykład pokazania miłości, jaką masz dla siebie i nigdy nie jest za późno, aby rozpocząć nową podróż. Zamiast gonić za życiem, ważne jest, aby zauważyć, gdzie jesteś z wewnętrznym zrozumieniem. Zerwanie więzi i porzucenie relacji, które nie przyczyniają się do twojego życia, przynosi wewnętrzny spokój. Kolejną ważną lekcją, której nauczyłem się z tych doświadczeń, jest to, jak powinniśmy cenić zaufanie tych, którzy na nie zasługują. Ważne jest, aby zrozumieć, że nie wszyscy mają te same etykiety lub zachowują się w ten sam sposób. Ważne jest, aby wyznaczać granice, pozostać wiernym naszym wartościom i zachować uczciwość w relacjach. Z wiekiem staje się jasne, że właściwi ludzie to ci, z którymi powinieneś być w życiu. Wiedza ta często tkwi w nas samych, w naszych najgłębszych intuicjach. Ta wewnętrzna mądrość i percepcja pomagają nam zrozumieć, kto jest wartościowy w życiu, a kto będzie ci zazdrościł, gdy nie będzie mógł cię prześcignąć.
Chociaż mówimy, że ta równowaga może wydawać się skomplikowana, w rzeczywistości jest to bardzo prosta zasada. Zazdrość może być reakcją na to, że inni próbują cię oczernić, ale pamiętaj, że ktoś, kogo nigdy nie zraniłeś, może zranić cię ponownie i ponownie. Proces ten jest ważną częścią naszego rozwoju osobistego. Ważne jest, aby cenić zaufanie tych, którzy na nie zasługują, aby zrozumieć, że oszukiwanie kogoś nie jest głupotą. Utrzymywanie zaufania między ludźmi tworzy zdrową podstawę w relacjach. Zgodnie z filozofią stoicyzmu, jeśli myśli, które ci przeszkadzają, nie znajdą miejsca w twoim świecie mentalnym, nie będą istnieć w twoim życiu. Podkreśla to, że koncepcja karmy nie jest zemstą wszechświata, ale odzwierciedleniem naszych działań. Musimy skupić się na tym, co dajemy, a nie na tym, co otrzymujemy. Szczęśliwi ludzie są oddani budowaniu własnego świata i mają pełną pasji determinację, by żyć tak, jak chcą. Nieszczęśliwi ludzie zwykle obwiniają czynniki zewnętrzne, gdy doświadczają trudności. Zrozumienie złożoności życia i utrzymanie równowagi opartej na prostych zasadach to ważne kroki w kierunku odnalezienia wewnętrznego spokoju i sensu życia. Ludzie, którzy mają wiele okazji do robienia właściwych rzeczy, ale nadal wybierają złą ścieżkę, muszą nauczyć się wyznaczać granice. Zrozumienie, że wszystko, co jest dozwolone, niestety ma tendencję do powtarzania się, zwiększa odpowiedzialność za podejmowanie właściwych decyzji w życiu. Robisz to, co inni zrobili dla ciebie. Myślenie o tym, co oni zrobią dla ciebie, może prowadzić do rozczarowania w kontaktach z ludźmi. Dla tych, którzy wybierają inną ścieżkę i mają tysiące możliwości, ale wybierają złą ścieżkę, ważne jest, aby zrozumieć, że takie zachowanie jest niewybaczalne. Zdolność do dokonywania etycznych wyborów i naprawiania błędów to potężne narzędzia, które każdy z nas posiada. Ci, którzy konsekwentnie wybierają złą ścieżkę, odzwierciedlają brak przywiązania do podstawowych wartości. W takim przypadku znalezienie wyjścia i zaprzestanie kopania jest ważne, aby przerwać negatywny cykl. Wyznaczanie granic i uwzględnianie zasad etycznych ma kluczowe znaczenie dla zachowania uczciwości w relacjach. Bycie otwartym na wszystko, co jest dozwolone, może stworzyć szkodliwy wzorzec. Tolerowanie zachowań sprzecznych z zasadami może zachęcać do powtarzania negatywnych zachowań. Znaczenie koncepcji wzajemności obejmuje odpowiednie zarządzanie oczekiwaniami wobec innych. Uznanie, że każdy ma inne wartości etyczne i chęci, jest ważne dla wzajemnego działania. Ważne jest, aby pamiętać, że ludzie rozumieją tylko zgodnie z własnym postrzeganiem, ale jednocześnie nie należy wykorzystywać ludzi o dobrych intencjach.
Przebaczenie może być knutu, ale gdy ludzie w pewnym momencie zmykają się i zdecydują się odejść, mogą nie rozważyć powrotu. Martwienie się nie rozwiązuje przyszłych problemów, ale może ukraść dzisiejszy spokój. Przewidywanie przyszłych problemów nie rozwiąże ich natychmiast, ale pamiętanie o nich może zapewnić solidniejsze podstawy do działania w przyszłości. Diabeł. Ciągłe zamartwianie się o jutro może stać się emocjonalnym ciężarem, który zakłóca spokój i równowagę chwili obecnej. Wiele kłopotliwych problemów może nigdy nie wystąpić, więc poświęcanie nadmiernej energii psychicznej może tylko przyczynić się do niepokoju. Bądź ostrożny, ponieważ wybór przyjaciół ma kluczowe znaczenie. Ludzie, którzy są po twojej stronie i nie znikają w trudnych chwilach, tworzą solidny model relacji. Te więzi mogą być często bardziej znaczące niż powierzchowne, fundamentalne relacje. Ważne jest, aby zachować rozsądny dystans od przypadkowych zainteresowań, ponieważ takie relacje mogą być źródłem stresu i frustracji. Osoba, która raz rozczarowała, prawdopodobnie rozczaruje ponownie. Jeśli jesteś zakochany w dwóch osobach, wybierz drugą, ponieważ prawdziwa miłość gwarantuje, że nie zakochasz się w pierwszej. Grając jak dzieci, szukaj rady u ludzi, którzy są tam, gdzie chcesz, aby byli, a nie są zwycięzcami. Ponieważ zawsze będą pełni nowych możliwości, pracy, miłości i doświadczeń. Przyjaźń nigdy nie jest marnowaniem kolejnego życia. Trudno jest zakochać się w kimś ponownie, gdy ogarnia cię samotność. Jeśli ktoś wpływa na ciebie duchowo, nie zapomnij zdjąć butów, ponieważ są święte miejsca. Niezależnie od częstotliwości uprawiania seksu, powinieneś być zainspirowany do wykorzystywania swoich talentów i tworzenia w rzeczach, którymi się pasjonujesz. Powinieneś żyć jak młoda osoba, dawać rady jak starsza osoba i nigdy nie przestawać marzyć jak dziecko. Jeśli nikt nie chce być z tobą, wyjdź sam i bez strachu. Po drodze spotkasz ludzi, a gdzieś na świecie ktoś zapragnie takiego życia, jakie ty prowadzisz. Bądź wdzięczny i pomóż stworzyć lepszy świat dla wszystkich w ramach swoich możliwości. Nigdy nie żałuj i pamiętaj, że masz dobre serce. Wszystkie dobre uczynki wracają i gdzieś na świecie ktoś życzy sobie takiego życia, jakie my mamy. Praktyka wdzięczności polega na świadomym docenianiu błogosławieństw i pozytywnych doświadczeń, które mamy. Nie oznacza to ignorowania wyzwań, ale oznacza zwracanie uwagi na pozytywne aspekty naszego życia. Wdzięczność nie tylko poprawia perspektywę danej osoby, ale także wytwarza szczęście poprzez tworzenie bardziej pozytywnego nastawienia. Instrukcje kładą nacisk na to, by nigdy nie żałować i podkreślają znaczenie dobrego serca. Życzliwość, nawet w obliczu trudności lub rozczarowań, wskazuje, że posiadanie hojnego serca jest cnotą, która przyczynia się do własnego zdrowia emocjonalnego, a także pomaga innym.
Nawet jeśli nie ma to trwałego efektu, pozytywne działania są ważne, nawet jeśli nie są natychmiast zauważalne. Zakochaj się tysiąc razy i pamiętaj, że twoje szczęście nie zależy tylko od jednej osoby. Kiedy napotkasz siebie, poświęć trochę czasu na zastanowienie się, zanim zdradzisz przyjaciela. Cenne rzeczy w życiu mogą wydawać się bezwartościowe, dopóki ich nie stracisz. Przyjaciele mają niezmierzoną wartość, której nie można nie osiągnąć. Osoba, która nie doświadczyła trudnych chwil, nie może osiągnąć zwycięstwa. Prezent nie jest w opakowaniu, zawsze jest w rękach, które go dostarczają. Bądź jak wspierający wilk stada i bądź silny w samotności. Wewnętrzny spokój zaczyna się tam, gdzie to, co jest kochane duszą, jest nierozerwalnie związane z pamięcią. Kiedy nie pozwolisz, by ktoś inny kontrolował twoje emocje, nie znajdziesz tego samego kwiatu w innych ogrodach. Nie podejmuj stałej decyzji dla tymczasowego uczucia. Liczy się walka i cierpienie, by żyć. Ciesz się przegraną, honorowo próbując ponownie. Życie jest wspaniałe, jeśli rozejrzysz się wokół i będziesz wdzięczny za to, co masz, zanim zaczniesz się bać i narzekać. Nie ma braku czasu, jest brak uwagi, ponieważ ludzie mogą znaleźć czas, kiedy naprawdę tego chcą. Podkreśla znaczenie zidentyfikowania tego, co jest naprawdę ważne i znalezienia na to czasu bez względu na to, jak napięty jest harmonogram. Twierdzenia o braku czasu są subtelnym sposobem wyrażania braku priorytetów, gdy dana osoba znajduje czas na coś, czym jest naprawdę zainteresowana. Odkrywanie prawdziwych priorytetów dotyczy wszystkiego, w tym związków. Poszukaj tych, którzy ustalają priorytety i podziel się w komentarzach, który z tych pomysłów najbardziej Ci się podoba. Jeśli podobał Ci się film, udostępnij go i polub. Dziękujemy za wsparcie kanału.